Hejka widzowie, dzisiaj będziemy grali w Brookhaven R P. Jak chcecie wiedzieć, chcecie mnie zaprosić do znajomych, to mam nick, już wam pokazuję. O, to jest ten Miki dwa trzy cztery pięć. A więc dobra, zaczynamy. Lecimy sobie. O, tak wygląda. Lecimy sobie. Jeżeli, jeżeli chcecie więcej odcinków z Anuluj, to pod tym odcinkiem musicie zostawić dziesięć łapek w górę. O, i subskrypcję. Bo nikt mnie nie subskrybuje, tylko moi koledzy. Ale to jak im tylko powiem. Ale dobra. Jedziemy sobie stworzyć swój dom, zbudować. I on tu będzie, bo ja lubię. Musiałem walnąć w ten, w krawężnik. Bo ja lubię po prostu na takich zakręcikach innych. Jak się da, czy nie da się. Okej, to sobie pojeździmy, porozmawiamy. I piszcie, jakie byście chcieli inne filmy i gierki. Pod komentarzami napiszcie hashtag, w komentarzu napiszcie hashtag Brookhaven R P, to przypnę wam serduszko. Okej. Idziemy oglądać sobie film. Trzeba zaparkować porządnie. No. Przepraszam, że tak wjeżdżam na chodniki, ale mam kilka lat i nie umiem dobrze wjeżdżać na parking. Dobra, idziemy sobie oglądnąć film. O nie, ja już go oglądałem. Policjant odkrył taką jakąś tajną bazę i to. I tam wtedy trzeba go zmienić. Napiszemy na przykład nasz rok, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Uuu. Nie, to jest to samo. No to napiszmy mój rok urodzenia. dwa tysiące Żartuję, nie będę wam pokazywał, jaki mam rok urodzenia. No i pisał sobie coś i umarł. Dobra. Ja idę. Okej. A więc film oglądnięty. Lecimy teraz do szkoły. Bo w szkole przyjechałem znowu na czerwonym. Tak, nie piszcie mi w komentarzach, <laughs> że, nie, że no możecie pisać, że nie umiem jeździć. No, pa! Jeszcze nie po tym pasie, co się jeździ. Przyjechał osobę i to. I przyjechał na czerwonym. No, oni jeździć nie umią. Chyba że ja coś źle jeżdżę. Nie no, dobrze jeżdżę. Jeszcze w krawężnik wleciał. Idź, idź. Jadę sobie na basen. Jedziemy. No i tu nie masz dobrze. Jak myślałem. Okej. A więc, o, jeszcze się trzeba przebrać. A więc przebieranie. I szybko do wody. Nie patrzcie, jak się będę. W sumie będzie mnie widać, ale... Może tańczę. Myślałem. Chyba się trzeba... Nie! Auto! <laughs> Kradną mi auto. No dobra. Moje auto. Auto! M, A, I, K, A, R. Michael. No. Będzie mi kradł auta. Głupi jest. Ja tylko chciałem sobie popływać, a on co? Okej. Nie wiem. Dobra. Nie skamujcie mnie. O, tak naprawdę wyglądam, więc tak mnie można poznać. No i teraz chcę się zmienić w... No, chcę iść w strój kąpielowy. A tak w ogóle pracuję w wojsku. Cza- powiedzcie, czarne czy niebieskie? Dobra. Niebieskie. Popływamy sobie. Popływamy sobie. A więc dopływam. Popływałem.
Okej. Płynę, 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 przebieram się. Teraz w krótkim, a, albo taką bluzkę. Bo ja teraz o pracę do wojska. Z takim facetem porozmawiam. Dobra. Idziemy. Jadę i porozmawiam i widzimy się po rozmowie. Czy mnie przyjmą, czy nie. Okej, jak widać, przyjęli mnie do roboty. I będę jeździł oto i takim autem. Dobra, jedziemy na patrol. Psst. Mamy wezwanie na farmę. Musimy jechać na farmę. Nie. Dobra. Już przeczytam wiadomość, gdzie mam jechać. Pomyliło mu się, czy na farmę, czy nie na farmę. Okej. Zbagował mi się dom. Okej. Tu zaparkować autem. Okej. Jak się tak ciśnie, to powinno się coś... A. Wchodzimy. Trzy, cztery. Nikogo nie ma? Pa, jak mieli broń. Okej. Czyli tu jest jakaś tajna baza. Wysadziliśmy już tajną. Okej. Wysadziliśmy ich tajną bazę. Przepraszam, że stają wszędzie bomby. No i jeszcze tu musimy wysadzić. Okej. A więc idziemy na następną tajemnicę. Bo tu teraz będziemy pokazywali same tajemnice. Wiem, że tu w szpitalu jest ten. Na pewno już piszecie. Dobra. Jedziemy. Może byśmy... Mam pomysł.
Jest to trochę głupie. Włamiemy się komuś do domu. Tak bardzo głupie to jest na pewno. No, że dachem nawet wchodzę. Jest. Możemy tu tak podglądać te bazy. Jest posesji. Chować się. Leżeć. Co ja robię? Mam leżeć. O, legam. Przepraszam, że w ten sposób. No ale nie wiem, jaka jest na... O. Okej. Szybko idziemy, bo nikogo nie ma w domu. Nie. Trzeba wyjść. Okej. Trzeba rozbrajać. O nie. Albo do domu włamiemy się w następnym odcinku. Więc subskrybujcie, lajkujcie i klikajcie dzwoneczek, żeby nie ominęły was żadne nowe filmy, powiadomienia. Nie, to jest jej dom? Źle. O.